Ale ja już nie mam many!
Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym głównym wydaniu tibijskich wiadomości. Jestem Strojny i zapraszam bardzo serdecznie na najświeższą dawkę tibijskich informacji.
Ale ja już nie mam many!
Zacznijmy sobie może od szybkiej prognozy pogody. Zobaczmy, co się dzieje w naszym tibijskim kraju. Skupmy się dzisiaj na północy mapy. Jak widzimy, tereny Svargrond oraz wyspy wokół niej otoczone. Bardzo zimno, wieje wiatr złem, także panowie ubierzcie ciepłe armory, bierzcie ciepłe buciki i lećcie w Expando. Dalej tereny Yalahar, deszczyk, zimniutko oraz tereny na wschodzie. Również wiatr, deszczyk, także wiecie co, parasolki jakieś, głębokie, wysokie buciki, żeby wam nie przewiało plecków, żeby wam nie przemoczyło bucików. I to tyle.
Ale ja już nie mam many!
Przechodząc do głównych informacji naszego programu, chciałbym zacząć od informacji, która napłynęła właśnie z ostatniej chwili. Tutaj na słuchawce jeszcze mi reżyserka mówi, tak? Tak, Maciek. No tak, no. Dobra, dobra, jestem. Tereny Cobra Bastionu oraz innych miejsc, które przez jakiś czas były bardzo, bardzo podboostowane pod względem luta i expa, zostały znerfione. Jak widzimy grafikę tutaj na tibiopedii.pl, wszystkie wskaźniki procentowo, jak zostało to obniżone, widzimy. Nie nachapiecie się już więcej golda, nie nachapiecie się już więcej golden itemków. Możecie sprzedawać swoje Tibia coiny, póki są jeszcze w cenie, bo cena będzie spadać.
Ale ja już nie mam many!
Przygotujcie noże, naostrzcie strzały i dupcajcie na Dragon Lairy. Możecie tam znaleźć super hatchlingi, które dają 25% expa więcej, jeżeli będziecie kocurami. Ponadto, jeżeli polujecie na króliki, kurczaki i inne jakieś wariaty, możecie zdobyć kolorowe jajeczka, które w zupełności nic nie dają, bo można je kupić u NPC-ka w trakcie tego eventu. No ale taki smaczek, mam nadzieję, że sympatyczna sprawa.
Ale ja już nie mam many!
Na sam koniec naszych informacji pozostawiłem jeden najważniejszy news, który mam nadzieję otworzy wszystkim oczy, a mianowicie pewien streamer na Twitchu, który również nagrywa filmy na YouTubie, znalazł sposób, jak zarobić na paka w 3 godziny. Sprawdźmy ten fragment pobieżnie i sprawdźmy, jak on to robi.
Pierwszym sposobem jest sposób pójścia do pracy. Posłuchajcie. Idziesz.
Trzeba przyznać, że niesamowity człowiek. Naprawdę nie spodziewałem się czegoś takiego. Nigdy nie słyszałem o tej informacji. Uważam to za bardzo praktyczny sposób. Sam będę z niego korzystać. Także zachęcam Was również, zachęcam również do pozostawienia informacji na dole, jak się informacje tibijskie podobały. Dziękuję ślicznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych wydaniach tibijskich wiadomości. <laughs> Żegnam bardzo serdecznie. Tam strojny. Do następnego.
Ale ja już nie mam many!